Tydzień niesie od 21 do 28 sierpnia. Prognoza astrologiczna. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. W tym tygodniu spodziewamy się z wielkimi zmianami w kosmosie. Planety zgotowały nam dosyć intensywny tydzień. Ten tydzień to mieszanka ognia i ziemi w żywiołach astrologicznych. Także wyraźnie uwydatnia się kwadratura pomiędzy planetą Wenus, Plutonem, a Jowiszem i Uranem. Planeta Pluton przekształca nam czary. Wenus trzeba traktować jako pieniądze. Pluton jako planeta przekształca nas, czyli czary. Wenus z kolei to miłość, ale także i pieniądze. Z kolei czary i nauka to Jowisz. Niech się rozwija spokojnie. Możemy być zmuszeni do miłości, do poprowadzenia naszych zobowiązań finansowych. To są działania, które nas obowiązują i zobowiązują. Pluton to przede wszystkim wysiłek. Mimo to, że ten kwadrat jest bardzo istotny, to wyjątkowo może okazać się, że wiele rzeczy nie wyjdzie. Po prostu miną.
Poprzednie działania, które istniały, mogą powrócić i skierować się na te przyzwoite tory, czyli na lepsze. Krótko mówiąc, spodziewaj się niespodziewanego. Zwróćcie uwagę też na Merkurego, który retrograduje. On sprawia, że nie powinniśmy zbytnio ufać przede wszystkim sobie i swoim działaniom. Wszystko stało się jakby cofnięte, jakbyśmy byli w krainie déjà vu, albo inaczej w Fata Morganie. Widzimy coś, co nie istnieje i chcemy w tym uczestniczyć. Bardzo dokładnie przyjrzyjcie się swojemu działaniu i nie dajcie się, krótko mówiąc, oszukać. Teraz nie podpisuj żadnych umów. Możesz wysyłać co chwilę listy, korespondencję, rozważać, umawiać się. Nie próbuj działać na terenie sprawiedliwości, czyli sądu. Raczej staraj się podejść do wszystkiego mediacyjnie. Powodzenia. Unikaj konfrontacji, komentarzy zbyt gwałtownych i ostrych. To wszystko nie sprzyja tobie i temu czasowi. Wysyłasz coś w podróż. Może być to anulowane. Wycieczki odwołane. No cóż, nie dziw się. Jak zgubisz walizkę podczas swojego podróżowania, nie dziw się. To taki czas i taka rzeczywistość. Kosmos po prostu tak chce.
Powinniśmy bardzo zweryfikować nasze postępowanie w działaniu. Moglibyśmy tak postępować jak lew. Ale czy warto? Czy to nie będzie zbyt szorstko potraktowane? Czy to nie będzie zbyt ostre? Powodem tego wszystkiego jest Wenus, która znajduje się w zabezpieczającym znaku raka. 21 sierpnia jest całkowite zaćmienie Słońca. Stany Zjednoczone będą świadkami w różnych miejscach całkowitego zjawiska. Zaćmienie w astrologii to przede wszystkim aspekt kobiecy. Wówczas ludzie muszą czuć się bardzo bezpiecznie i w dodatku wygodnie. To są po prostu nasze emocje. Słońce po drugiej stronie jest związane z aspektem męskim. To też wpływa mocno na ego. Słońce ujawnia źródło, z której czerpiemy naszą moc, energię i całą siłę, łącznie z przyrodą. Trzeba przyznać, że Księżyc jako kobieta blokuje ten aspekt męski. 21 sierpnia Księżyc i Słońce są cały czas w znaku Lwa. To czas, gdzie musimy być najważniejsi w naszym życiu. Gdzie Księżyc odgrywa bardzo ważną rolę, bo jest współczuciem. Jest to jedno z najważniejszych wydarzeń dla wszystkich, którzy są liderami w tym świecie.
Znaleźliśmy się tuż przed wejściem w znak zodiakalnej Panny. I dlatego też tak ważne jest to w naszej życiowej egzystencji. Wszystkie zaćmienia mogą odkryć nasze negatywne uczucia i gniew w tym momencie, aby wyeliminować emocje. Powinniśmy medytować, zwrócić uwagę na miłość, na kontemplację, po to, żeby wyjść na zewnątrz, po to, żebyśmy mogli po prostu zwyczajnie zaistnieć. Wracamy do naszej czystej karty, gdzie mamy wymazane wszystkie nasze czyny. W tej chwili rozpoczyna się na nowo. Cała maszyna uniwersalna jest w ruchu, aby pomóc nam wejść coraz wyżej na szczebel naszej drabiny duchowej, jak i świadomości. Teraz masz czas, aby odłożyć wszystkie lęki. Okaże się to prawdziwym błogosławieństwem. Ten tydzień jest jednym wielkim sprawdzianem dla nas wszystkich. Jesteśmy przed wejściem w znak Panny, czystości, niewinności i tego wszystkiego, czego się lękamy. Za 30 dni rozpocznie się nowy rok. Musimy podjąć moment czystości naszej wewnętrznej, tej duchowej, po to, abyśmy byli całkowicie pewni tego wszystkiego, do czego dążymy, do czego nas zmusza kosmos.
I najważniejsze słowo się automatycznie nasuwa, to miłość. I zapraszam wszystkich na dalszy ciąg opowieści, tych astrologicznych. Troszeczkę inaczej. No ale cóż, czasami warto poddać się temu reżimowi. Ten reżim także wymaga od nas pewnej czystości i kultury, tej osobistej, wewnętrznej, którą mamy w sobie, lecz boimy się ją ujawnić. Do zobaczenia.